A X G, nie, A I.
Treno Struzzo Turbo tremila.
O, Treno co? Fajne. Dobra, dzisiaj jest temat taki. Jestem po, dosłownie przed chwilą był ten, ten, tak jest. Czekam aż, no bo już pewnie jest koniec, ale jakby admin jeszcze ujawni tak ten tekst, to by było fajnie. No ale nie chcę ujawnić, więc dlatego co jest? A, przez te dźwięki. Dobra, dzisiaj mamy, miałem tego więcej, ale ogólnie dzisiaj jest Spooky Lucky Block Gold z Nyancatem do otworzenia i Spooky Lucky Block Bloodroot. Zawsze mi z niego na tym evencie, w sumie update'cie dropiło takie gówno, ale nie pokazuję. Dobra, wy już widzicie, co mam na górze. No to słabą grę postmodern. No to mam w ogóle słabe, ale oprócz tych dwóch przetestowanych. No, do góry to mam. To dziś, to właśnie dzisiaj zdobyłem, a to ostatnio mi dropło. No, tank, tank, ale tank po prostu z tymi szedł, a Los Mobilis dropnąłem. No i słuchajcie, jeszcze może na pewno nagram jeszcze z tego odcinek, gdzie otwieram tego otóż tego, tego za godzinę i trzydzieści minut, czy są dwadzieścia siedem. No ale słuchajcie, tutaj mam te dwa Lucky Bloki i otworzymy je właśnie dzisiaj w tym odcinku. Więc dlatego specjalnie dzisiaj je otwieram, że, że żeby, no dawno nie było odcinka po prostu. A kolejny odcinek będzie z tego, czyli pewnie jutro. O tak, nie wiem, o dwunastej trzydzieści osiem. Można powiedzieć, że o dwunastej będzie, ale to nie obiecuję wam. Więc odcinek, gdzie otwieram to, a już wiecie, co z tego poleci. Każdy to wie. Można maksymalnie może mi polecieć ten gościu na rowerku, czyli no ten czarny gościu na rowerku z kosą. <clears throat> W jeżeli nie, nie będzie zablokowanego komentarza, to napiszcie w komentarzu. Bo ostatnio było tak, że był zablokowany komentarz, bo za, zapomniałem, jak się yy, włącza go. Włącza właśnie się, a nie włącza, sorry. I powiedziałem wam, napiszcie w komentarzu yy, nick, a wam dam niektóre brainroty. <laughs> Właśnie to było bez sensu.
I zauważyłem, że ktoś mi dał unsuba, dlatego proszę was, jak będę nagrywać shorty albo odcinki, ci, którzy to oglądają, zasubujcie mnie. To jest moje marzenie, żeby mieć chociaż tysiąc subskrybentów. Chociaż, chociaż z, z tak sto dwadzieścia osiem. Please, chociaż tyle w tym roku dobijcie. No dziewięćdziesiąt dziewięć, a wczoraj miałem sto, więc trochę niefajnie. Więc dobra. Jak myślicie, który jest lepszy? Mm. Jakby co live'a długo nie będzie live'ów, bo jest dokładnie nie umiem się obsługiwać, jak chciałbym nagrać live'a z Steal a Brainrot i ze wszystkich innych tych gierek, no ale troszeczkę mi nie wychodzi to i nie wiem, jak jeszcze, jeszcze nagrywać.
Coco Fanto Elefanto.
O, Kokofan to jakiś słaby. Nie wiem jeszcze dokładnie, jak nagrywać, żeby było widać ekran, a nie tylko ikonkę kanału. Więc najpierw tak. Bloodroot czy Spooky Lucky Block? Ten, ten gold na z rękę. No, nie, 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 nie wiem. Nie wiem, ja po prostu będę robić to tak, aż w końcu wypadnie. Musi przez dwie, trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie patrzę, widzowie, nie patrzę, nie patrzę. Nie patrzę, nie patrzę. Nie patrzę. Teraz tego otwieram. Nie patrzę. Nie. Patrzę w ziemię jakby co. Patrzę, gdzie tu jest moja baza. Najpierw tego gola. Jakie to dupy. Ku... A no ja piernić. Czy ale Bloodroot jest rzadki, więc go, to jest moja pamiątka. Go zostawiam, mimo że daje sześćset trzydzieści tysięcy i jest mega słaby. Ale do Fuse'a się przyda, bo może mi dropnąć. Patrzcie to. Gdy, jak, ciekawe, czy jak włożę z tego six seven, słuchaj, stop. A, dobra, przecież nie mogę włożyć, ja jestem jakiś głupi. Ciekawe, jakbym włożył te dwa six seven i tego tank, tank, ele tank i tego Ingent Los Mobilis, czy bym mógł, bo na, jak włożyłem tank, tank, ele tank, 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 to mógł mi dropnąć rzeczywiście się yy, dla Spooky Pumpkin. Ja nie pamiętam, jak on miał na imię. Czekajcie, ja wam chcę go pokazać. Zaraz wam go pokażę. Właśnie Halloween. Ja miałem trochę. A, to są Halloweenowe te. Ogólnie mamy dwa U G, ale nie wiem, gdzie jest ten.
I doszło dwanaście nowych brainrotów. Tak, ten ele tank? Przecież on jest... On jest... Co? Przecież on jest prawie ostatni. Słuchajcie, patrzcie, on jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, trzy, czekajcie, stop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na szesnaście. Szesnaście! Czternastym sekretem najlepszym, rozumiecie to? Jak odliczymy od, czyli raz ten Eletank, najpierw tak, od Eletanga, czyli nie lecimy najpierw ket, Ketupat Ketap, tylko te tank, tank, Eletank i tak dalej. To on jest czternastym najlepszym. Szczerze, nie spodziewałem się tego. A tak to normalnym moim najlepszym sekretem jest Lost Six One, bo ja go nie mam, bo mi kolega tylko dał do indeksu. Tu mam takie jeszcze. Niektóre posprzedawałem, bo też tak no beznadziejne były. Raz to robię złoty indeks, bo go mam najwięcej, tak mi się wydaje. Tak. Złotego mam najwięcej, na sto. A halloweenowych brainrotów, żeby mieć halloweenową bazę chyba. Czekaj, istnieje w ogóle takie coś? Co? To o co chodzi z tym indeksem, że... A na dwadzieścia pięć brainrotów i siedemdziesiąt baza kont siedemdziesiąt pięć i może być siedem, siedem, że jak zdobędę wszystkie Halloweenowe brainroty, czyli będzie chyba dwadzieścia pięć ich jest. No raczej dwadzieścia pięć ich jest, bo tam patrzyłem i było przed chwilą. To może nawet... No to może nawet... Nawet mi dropnie, ale zazwyczaj nie. Dobra, to już mi się wydaje, że koniec tego odcinka. I widzimy się jutro na odcinku, jeżeli w ogóle nie zapomnę nagrać, będę mieć czas. Wiadomo, oczywiście. No i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będę otwierał właśnie połączenie czarodziejów. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Nara! Czekajcie już chwileczkę. Muszę coś zrobić. Dobra, teraz. Idziemy. <laughs> Czemu ja w ogóle tak mam? Dobra, ale też tak na serio pożegnamy, bo ja, ja żartuję ciągle. Widzimy się w następnym odcinku z tym tank, ale tank, tank, ele tank! Do jutra.